Czy w związku jesteście Państwo prawdziwie obecni, czy jesteście jedynie tylko skuteczni? Dekalog emocjonalnej ślepoty, czyli 10 sposobów na to, by nie zobaczyć prawdy o sobie. 1. Wiem, co czuję. Mechanizm fałszywa introspekcja, kontrola poznawcza zamiast doświadczania. Obalenie. Jeśli naprawdę wiesz, to czujesz. Jeśli tylko mówisz o emocjach, jesteś całkowity odcięty, odcięta od ich przeżywania. 2. Ja to już mam wszystko przepracowane, już wszystko wiem. Mechanizm. Unikanie konfrontacji, zamrożenie procesu, obalenie. To, co naprawdę przepracowane, nie musi być ogłaszane, nie musi być komentowane. Jeśli mówicie to z napięciem, właśnie uciekacie. 3. To mnie już nie dotyczy. Mechanizm rozszczepienie oraz defleksja, obalenie. Wszystko, co was drażni lub odcina, lub zamraża, bądź złości, mówi o was. Nawet jeśli nie dotyczy, to uruchamia coś w was. 4. Wiem, że to nie było o mnie. Mechanizm. Dekonstytucjonalna, pseudoobiektywna narracja. Obalenie. Emocjonalna obecność to nie jest żadna analiza sytuacji. To jest po prostu czysta gotowość do zobaczenia siebie w odbiciu innych. To przeszłość, już tego nie ma. Mechanizm chroniczne i chronologiczne rozszczepienie, intelektualna ucieczka w czas, obalenie. To, co nieprzeżyte, wraca zawsze jak bumerang. Nie przez datę, przez niedomknięty cykl emocjonalny. Każdy by tak zrobił. Mechanizm uogólnianie, rozpuszczenie winy w tłumie, czyli defleksja. Obalenie. Nie każdy, tylko ci, którzy nadal żyją w schemacie. Tłum nie uniewinnia, on tylko osłania wasz wstyd. 7. To był po prostu trudny czas. Mechanizm. Eufemizacja cierpienia, dewaluacja bólu. Obalenie. Trudność nie jest żadną wymówką. To jak się reaguje, pokazuje poziom państwa gotowości bądź jej braku. Nie okoliczności. 8. Nie chcę już do tego wracać, to jest zamknięta przeszłość. Mechanizm unikanie, lęk przed żałobą, zamrożenie, obalenie. To nie do tego wracacie.
To, co was prowadzi, dopóki się temu głębiej nie przyjrzycie. Im dalej się ucieka, tym mocniej to was goni. 9. Ja to rozumiem. Mechanizm intelektualizacji, iluzja kontroli, obalenie. Rozumienie bez przeżycia nie leczy. Leczy tylko to, co boli, a im bardziej boli, tym głębszy proces. Gdy się temu przygląda bez żadnego filtra czy jakichkolwiek założeń. 10. Zrobiłem, zrobiłam, co mogłem, co mogłam. Mechanizm zamykanie procesu, racjonalizacja, zaniechania. Obalenie. Prawda jest taka, że zrobiliście tyle, ile byliście w stanie, ale nie wyszło, co było potrzebne. Więc jeżeli macie dość siedzenia w główkach, tak, i bycia studentem cudzej patologii swojej własnej, bo to nie jest żadna rozmowa, ani żadna terapia, to moment, w którym albo coś w was pęknie, albo zostaniecie jeszcze w skorupie przez kilka kolejnych lat. Jeżeli wasze wglądy nie zmieniły waszych relacji, to nie były żadne wglądy, tylko wasza narracja. Potrzebujecie lustra, która nie współczuje, potrzebujecie kogoś, kto wam nie przytaknie. Potrzebujecie jednego pytania, które zmieni tor całego życia. Więc jeżeli jesteście gotowi, aby zatrzymać spiralę unikania poprzez chociażby notoryczne konsumpcję treści, to jedno spotkanie czasem wystarczy, by nie było już powrotu do iluzji. Zapis na sesję wsparcia, jest link, tak, pod warunkiem gotowości oraz odwagi, że chce się przestać grać samym ze sobą, jest jak zwykle w opisie tej transmisji, bo to może wcale nie miłość, tylko głód, który ktoś wami bardzo dobrze rozgrywa. Do zobaczenia po drugiej stronie lustra, bo link do kalendarza działa i wy również możecie.